Cześć wszystkim, witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z Far Cry Primal. No i tak jak mówiłem, dzisiaj będziemy robić misję od Dacha i od Roshaniego potem. Mam nadzieję, że je szybko zrobimy i będziemy już mogli przejść do tej głównej fabuły, czyli od, do, do misji od Tensaja i zakończenia e, w ogóle cał, całej gry tak naprawdę. Więc lecimy z misją od Dacha.
Palhumansim da Sushalhai. Swasar wana. Udan. Daguach. Tam Malshasar. Guanarsh. Manuta. Lasewa. Na Malshasar. Charta Laikwa. U. Swasar. Guan. Urus. Salwaya.
Co? Powiem wam, że trochę nie kapuję tej misji. Jakie siostry nam zabić? Jego siostry czy, czy Izilię? Czy co? Gdzie ta misja w ogóle jest, tak jakby ja bym chciał wiedzieć jeszcze. No, pokażcie mi się tę misję. A, czekaj, coś się, coś, coś się zjebało. Mm, zobaczmy teraz. Okej, tu jest misja. Bardzo wy... Zabij trzy mordercze siostry Izilia. Okej, dobra. E, czaj, no to za chwilę sobie pójdziemy, to zrobimy. Ciekawe, czy to już jest ostatnia misja od niego, czy nie. E, chodźmy jeszcze do Roshala. O, Roshani? Roshani chyba on ma. Mniejsza o to tak naprawdę, jak on ma na imię. E, ważne, że jest Izilia. Pójdziemy, zrobimy u niego misję i będzie wszystko fajnie. Dobra, chodźmy tutaj do niego. Dzień dobry.
Izilaj wenjashnar hinacha mupacharsh.
Kwai Winjashnar.
Machigua marsh hamguanarsh. Shuda mutashla damshadarsh.
Kwai Winjashnar.
Proberte sahinacharsh.
Proberte.
Sushelhain Winja Guanash. Usiki. Usiki Kwadeswada.
Suchli!
Sashwa.
Mashhajra su. Wenja hasar suchli smaya da.
Uhaitakar. Aish Winja Salwata. Sushelhain ha Nama. Aish Musa Paluhu. Izila Warista Dachai.
<laughs> Jak będzie go tak dźgał ciągle tym kijem, to chyba go dużo nie nauczy. No ale dobra, mamy kolejną misję. Wow, jak, jak jasno było nagle. Ale dobra, mniejsza o to, gdzie ta misja jest w razie czego. Aha, czyli wszystkie tak trzy misje w jednym miejscu. No i tak naprawdę my tylko to możemy teraz pójść zrobić, no bo mamy jeszcze te poboczne jakieś misje, ale one wszystkie już tak samo wyglądają, a większość, większość pokazywałem, więc ja sobie już będę je robił pomiędzy odcinkami, bo to jest przeważnie pójść, zabij zwierzę, wróć. Dobra, e, tutaj pójdź, zabij jedną osobę, wróć, więc wszystko wygląda tak samo, a tu przynajmniej mamy coś fajniejszego. Dobra, myślę, że pierwsza, e, pierwszą misję, którą zrobimy, to jest ta misja od Dacha.
Dlatego też lećmy tutaj i lecimy tam pod, zabić te trzy zabójcze e, siostry z Izili. Dobra, zrobimy sobie tylko co najwyżej tutaj te wszystkie nasze dobrocie, które nam się przydadzą. Dobra, mamy już wszystko. A, podwójny, nie, długi łuk. Dobra. A, gdzie to miałem iść? Zaznaczyłem sobie? Nie, nie zaznaczyłem, dobra. O, tam. A, łyknijmy sobie liska, nie będę, nie będę jechał teraz na krwawym pazurze, bo to, to jest w sumie trzysta kroków, tak naprawdę możemy to po prostu przebiec, nie będę czekał tam na krwawego pazura, bo nie wiadomo, kiedy on przyjdzie tak naprawdę. W sumie nawet może sobie zmienimy, pójdziemy teraz, nie wiem, z... O... Gdzie pójść? A chodźmy z Moon Moonem. Dawno nie byliśmy z Moon Moonem, co nie? To są nasi, tak? Nasi. Teraz możemy oznaczyć tak w ogóle zwierzęta. To jest w sumie nawet fajne, dobra. Ha, mamy cię. W sumie jego chyba muszę jeszcze oswoić, Jaguara, tak? Tak mi się przynajmniej wydaje, że muszę Jaguara oswoić. Tak, Jaguara muszę oswoić, bo Lamparta oswoiłem pomiędzy odcinkami. Jeszcze Borsuka, czyli Jaguar i, i Borsuk. Tak jeszcze raz spotkam Jaguara, to spróbuję go tym razem już oswoić. Chociaż one cały czas biegają. Czekajcie, kto tam jest? Jaguar, okej. Okej. Mamy go, mamy go, więc zostaje nam tylko Borsuk. Cześć. Jakie masz umiejętności, powiedz mi? Atakuje niczego nie spodziewające się cele i nie alarmuje przy tym pobliskich wrogów. W sumie spoko. To tak samo jak rzadki czarny jaguar. Dobra, no wróćmy. Nie, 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 ja chciałem Moon Moona. Bo dawno, dawno się z Moon Moonem nie bawiliśmy. Więc niech tam Moon Moon nam przyjdzie. Chodź, Moon Moon. Jaki żeś fajny. Ale my się, jak my cię dawno nie widzieliśmy. Dobra, chodź, mniejsza o to i lecimy robić misję, tak? Tylko Moon Moon, nie spieprz niczego mi tutaj, proszę cię bardzo. Tu gdzieś jest maska, to sobie od razu ją zdobędę. Widzę ją. Okej, mamy ją. O, jest jakieś wejście tutaj? Nie ma, to chodźmy naokoło. Jeszcze czternaście masek muszę zdobyć. Okej, mamy wejście tutaj. Siostry ognia. A, spodziewam się jakiejś dobrej walki. W sumie to może nawet niedźwiadka wielką szamę przy... tutaj e, e, przywołamy. Ty masz nożyka. Okej, jeden pad. To jest ta, ta, ta?
Dobra, jedna siostra zabita. O nie. A druga siostra ma ten. Druga siostra ma maczugę. A, no to już mi się nie podoba. Ale z drugiej strony ja mam włócznie. Dobra. Druga zabita, została jeszcze jedna. Dużo ich tutaj. Nie, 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 nie. A bo w sumie dobrze. O, jest. Co to tyle? Ucieknij z obozu. A ja chcę najpierw wszystkich wybić, bo ja też tak mam, że ja tutaj nie zostawię ich żywych. W ogóle płonąca, płonąca wielka szrama. To jest dopiero, kurde, hardkorowy zwierzak, co nie? Nie ma większego hardcora od niego. Nie, tam nie mogę wejść. Okej, udało się. Siostry ognia ukończono. Super. Dobra. A, ja bym chciał się jeszcze się dowiedzieć. Czy, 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 czy taką jedną bardzo ważną rzecz. Czekajcie, musimy zejść na dół. Okej. Czy jeszcze jakiś, jakaś misja jest od dacha? Tak, jeszcze mamy jedną misję. Dobra. E, to zróbmy to szybko jeszcze tak. Szybko tutaj tą misję. O, tu. Tylko tutaj skąd możemy przyjść jak najszybciej? O, stąd lub stąd. Tu jakbyśmy przyjechali tędy i byśmy tu wjechali. Dobra, lećmy stąd. Okej. Nocka. A wolałbym z rana tam pójść, wiecie? Odpocznijmy sobie. <clears throat> Nic się nie stanie. Jak sobie chwilę odpoczniemy. Okej. No dobra, dobra, dawać ten ranek szybko. Wstawaj. Taka, wstawaj, bo już późna godzina, trzeba robić, tak? Zaznaczmy sobie tutaj to. Chyba, że po prostu przepowiedzmy w ten sposób. I jakoś tam wyjdziemy. Jeszcze taką, taką nadzieję. Dobra, wchodzimy, próbujemy. Mniejsza o to. A, jakieś wejście, coś, żebym się zaczepił tutaj gdzieś. Nie widzę nic, ale jakbyśmy tędy tutaj po boku podeszli, to może byśmy przeszli nawet. Aha, wszystkie mamuty się na nas rzuciły. <laughs> To już nie jest fajne. Ale biegniemy. Tu się w ogóle niedźwiedzie biją. Fajnie to wygląda. I jeszcze nasz niedźwiedź obok biegnie. Dobra, wielka szrama by ich po prostu rozwalił, ale dajmy mu na razie odpocząć. Chodźmy tam zrobić e, tą misję od Ofiara krwi, właśnie od Roszala czy Roszani. Roszaniego chyba. O, byłem tu kiedyś. To jest zaj- zajebista miejscówka. Dzień dobry.
Masz nożyczka. Masz. Moich ludzi chcieliście zabić? Moich ludzi chcieliście zabić? Co? Aha, chyba wezwali. Dobra. Jak to Windzie złożono w ofierze? A, aha, okej, dobra, <laughs> czaję. Eee, chyba muszę go po prostu... Nie mogę pozwolić, żeby tak się stało. Dobra, więc tak. Odwołujemy wielką szramę. Łykamy potka na zajebistość, żeby szybciej biegać. I... A czyli potka to jest jedzonka, ja cały czas po potek na to mówię. Ja już tak mam. Jak coś w jakiejś grze leczy, to dla mnie to jest potek. Chodź ze mną, chodź ze mną, chodź ze mną, chodź ze mną. Coś tutaj? Okej. Tamtym to ja bym zrobił coś fajnego takiego, wiecie? Bo oni lubią ogień, co nie? <laughs> Tak, wiem, jestem zły. To jest drugi alarm! Gdzie jest kapłanka? Nikt cię nie zabije, nie martw się. Macie ogień, jak tak lubicie ogień. Cześć, kapłanko! A mi tutaj chodzi. Dobra. Okej. Cześć.
Palwinja salwata.
No ciebie też uratować. Takar uratować wszystkich. Takar być zajebisty wódz. Wioska. Dobra, mniejsza o to. A, wracamy. Wracamy, wracamy tu do wioski. To jakaś misja nam się chyba włączyła. Czyżby to była ta od y, mamuta? Znowu? Ta legenda mamuta. Nie, te, te, tej misji nie idziemy robić. Walić to. Nie idę tam tego robić. Nie chcę po prostu, nie chcę i tyle. Lećmy do Dacha znowu, bo mamy dwanaście minut, więc może jeszcze zdążymy obie um, kolejne misje zrobić od nich. Fajnie by było, jakbyśmy zakończyli to już wszystko. Zobaczmy, co nam Dach powie.
Da.
Yao. Dan. Haiwa ul balar. Nu ul Quanta. Tabal. Malshasar.
Mubalasar.
Mocniak.
Kapal pur. Guardu martipar. Takar. U. Da. Guan.
I co, mam wybór teraz? No nie mówcie. Czy sami to zrobią? A, dobra, przynajmniej nie kazali mi wybierać. To nie będziecie na mnie krzyczeć, że zabiłem go, czy że go puściłem wolno. No ale z drugiej strony, on i tak umiera już od dłuższego czasu. On tak to przynajmniej odejdzie w spokoju. W pewnym sensie jak wojownik.
U Szlau Dragwash.
No to Jaima sobie poszła na polowanie. Dach nie żyje. No nic. Co zrobić? I już nie ma tu jego chatki. A nie jest chat-, jego chatka. Tylko jego nie ma. No szkoda, szkoda. No co, co, co mogę zrobić? Nic nie mogę zrobić. Chodźmy do Roshaniego. Nie lubię, jak jakieś postacie umierają w gierce. Chociaż to nie była jakaś super główna postać, no ale powiem wam, że troszeczkę tego Dacha polubiłem. Miał głów-, dziwne pomysły, jak na przykład ro-, rozbicie nożem czaszki i tak dalej, ale pomógł nam, dał nam fajne bombki, które mi bardzo, bardzo pomagają. Te szalone bomby naprawdę mi pomagają i to bardzo mocno.
Wenja.
No cześć.
Izila waida chakwaifa. Machigua marsh hamgua narsh. Nuwenja. Aish saishanchita. Warshcharta dagua tu izila shitauga. Uwenja sarusansha. Sai samcharta tagarsh.
Okej.
Czyli od niego mamy jeszcze jedną misję i to chyba, chyba będzie ostatnia misja, bo od Dacha mieliśmy chyba też trzy czy cztery misje. To już też jest taka trzecia, czwarta misja od um, właśnie tutaj tego naszego przyjaciela, Roszeniego. Chyba Roszeniego, nie pamiętam, nie, nie pamiętam jak on ma na, na, jak on tam ma na imię. Ale mam do rozdania umiejętności to aż pięć, więc mogę coś rozdać. E, um, ognista eliminacja. Uuu, naciśnij F, aby rozpocząć eliminację przeciwnika. Następnie naciśnij e, kółko, a, e, kółko u myszki, aby rozbić na nim bombę ognistą, aby skorzystać z tej umiejętności. Spoko w sumie. Władca ognia. Nie potrzebujesz już tłuszczu zwierzęcego do podpalania swojej broni. E, Władca ognia dwa. Jeśli podpali swoją broń, każdy, każda kolejna wyciągnięta broń to także zostanie automatycznie podpalona. Ja to chcę. Okej, jedziemy tutaj z tym. Ja to chcę, bo to jest mi często bardzo potrzebne, tak. To jest bardzo mi potrzebne. Gdzie tam iść? Tutaj, dobra. trzysta kroków, łapmy potka i biegniemy. Biegniemy, biegniemy, mam szesnaście minut odcinka, więc zdążymy jeszcze, myślę, tą misję dzisiaj zrobić. E, mamy tu jakieś wejście? Tu mamy wejście jakieś na górę. Dobra, lecimy tędy. Raz, dwa i trzy i cztery. Jesteśmy na górze. No, come on. Taka. Dobra, lecimy. dwieście pięćdziesiąt kroków. Jakieś zwierzę, zwie, jakąś zwierzynę słyszę dookoła, ale się nią za bardzo nie przejmuję. Ale przejmuję się tym, że nie mam jak tutaj wejść. O, jest, jest wejście, jest wejście, dobra. I coś mnie goni, więc chodźmy tam szybko na górę. Wow. Ahaha. Aha. Próbuj, próbuj doskoczyć, a nie. Lecimy na górę. Ja bym tak, ja bym tak teraz spadł. Nie, nie, nie. To nie było specjalnie, mówię wam. To nie było specjalnie. Chociaż mogło tak wyglądać. Ale co tam. <laughs> Powiem wam, że teraz za każdym razem jak się śmieję w tej grze, to przy, przypomina mi się jedna, jedna rzecz. Głowa Urkiego, kiedy walnęliśmy ją maczugą i latała dookoła. Nie wiem, ja tak po prostu mam. Szkoda, że nie ma już misji od Urkiego, bo podobało mi się. Naprawdę mi się podobały. Dobra, pożar. Okej. Okay. Spal obóz e, Izilia i po oraz Pola. No w sumie tak. Dlaczego muszę palić ten obóz? Zdałoby się tych Windzie uwolnić, co nie? Zanim ich spalimy. Eliminacja. Strzała w głowę, strzała w głowę. Zostaw mi Windzie.
Ok.
Sailasiwa.
Cześć.
Mubai.
Cześć. Pomożesz walczyć mi. I cześć. To mnie tak nawala cały czas. A tu jesteś. Dziękuję. Okej. Okej. Tyle? Chyba tyle, dobra. E, palimy. Ognioktywa. Ogniok, ognioktyw. Jak on to mi się nazywało? Ogniotykwa. Ogniotykwas, przepraszam bardzo. Żeby szybciej było. O, nowe cele przyszły. Tu palimy. Tu jest Windzia. Gdzie uciekasz? No gdzie? Patrz, jakie uniki robi skubany. A ten nie zrobił uniku. To też mamy podpalić? To jeszcze musimy podpalić, okej. Ktoś mnie z tyłu bije. To mi się nie podoba. Ognio tykwy. To coś też podpalimy. Co jeszcze muszę podpalić? Chyba tutaj. O to pole. Na to pole. Okej. Jak płonie. The roof, the roof, the roof is on fire. Lubię tę piosenkę. Jeśli ktoś zna, to propsy. Gdzie on jest? <laughs> Mam cię. Co jeszcze mam spalić? Czy ja za nich dostaję expa? W sumie tak, to ja bym mógł tutaj expić, tak? Siedzieć i expić. Tu jest chyba jeden snopek do podpalenia. Tak, to tu już wszystko chyba... A, tu jeszcze są.
Zróbmy tak. Dobra, tu mamy podpalone. Z tego co widzę, to też podpalone. Co jeszcze? Tu jest jeden, okej. No nie rzucaj we mnie! Tam snopek jest cały jeden duży. Okej, o to chodziło. Pożar ukończono, super. Zrobione. A czy jeszcze jakaś misja od e, Roshaniego, tak? Jest. Chyba nie. Czyżby tyle? Czy chodźmy do wioski, zobaczymy. Oddalmy trochę. Ten site tu jest tylko. W wiosce chyba też już nic nie ma. Zaraz to sprawdzimy, wiecie? Sprawdzimy to w taki sposób, że pójdziemy tutaj. I pójdziemy nie tutaj. O to tak tutaj. E, opowieść Roshaniego skończona. Dobra, zostały nam dwie opowieści. A więc no już całkiem, całkiem niedaleko końca gry. Bo tak naprawdę popatrzcie się tutaj, sześćdziesiąt jeden procent ukończono. Dwie główne misje. Jeden stos nam został tak naprawdę. No, zwierzę jedno, jeden e, dziwny, a czy jedno ważne miejsce do odkrycia i zostają nam tylko znajdźki, których jest no bardzo dużo do zebrania i to właśnie te znajdźki to prawdopodobnie to jest trzydzieści procent do zakończenia gry, które nam brakuje nam. A legendę mamuta to też mamy cały czas. dwadzieścia trzy minuty, myślę, że teraz możemy skończyć, więc dzięki wielkie za oglądanie, mam nadzieję, że wam się podobało i widzimy się już niedługo w kolejnym odcinku. Na razie, pa, see ya!